Działania pirotechniczne są o odmiennym charakterze. Pirotechnicy nie spieszą się. Jak sami o sobie mówią, pirotechnik się spieszy tylko raz w życiu. Oczywiście jest to podyktowane charakterem służby. Jak widzimy, podjechał pojazd w bezpieczne dla siebie miejsce. W tej chwili zostaje wyprowadzony specjalnie przygotowany pirotechnik w stroju podchodzeniowym, który określi ładunek, tak? Zobaczy, czy na ile można go zneutralizować i podejmie odpowiednią decyzję co do dalszych postępowań z tym niebezpiecznym przedmiotem. Chciałbym dodać, że mimo że te działania są dużo spokojniejsze i powolniejsze, to niestety również ta służba jest bardzo ciężka, chociażby z uwagi na to, że taki kostium, kombinezon podchodzeniowy jest bardzo ciężki i aby się w nim poruszać sprawnie i jeszcze do tego popracować, trzeba być naprawdę niezwykle silnie fizycznym i sprawnym. W tej chwili pirotechnik podchodzi zawsze przodem do niebezpiecznej paczki. Oglądnął, obejrzał i właśnie tutaj możemy zauważyć, że tak jak podszedł, tak się wycofuje, tak? Czyli zawsze przodem do zagrożenia. Koledzy, którzy mu asystują, przygotowali działko, za pomocą którego zostanie zneutralizowany ten ładunek. Tak, tutaj jest prośba do pana operatora, żeby odszedł, żeby przypadkiem nie zneutralizowano go. Pirotechnicy przed przystąpieniem do neutralizacji są zobowiązani do powiadomienia innych osób, które mogą znaleźć się w niebezpiecznej strefie, o tym, że nastąpi neutralizacja. Czyli użycie sygnałów było świadome i zgodne z procedurami. Następnie pirotechnik po neutralizacji podchodzi do urządzenia, sprawdza, co było w środku, sprawdza, czy dalej jest ono niebezpieczne. Tutaj widzimy po zachowaniu pirotechnika, że jest czysto, że wszystko przebiegło pomyślnie.
Robili tak.